Robimy tą siatkę konserwatorską, czyli kładziemy taką nitkę. Jak ja tutaj przyszłam do pracy, to ja powiem szczerze, ja tej nitki nie widziałam, bo nie wiedziałam, że taka cienka nitka może być.
Mhm.
Tak, to jest właśnie nitka. Teraz już ją widzę, teraz nawet nie potrzebuję tej, tej lupy, natomiast już w bardzo precyzyjnych miejscach, no to jest ona potrzebna, więc wtedy, wtedy bo ona dosyć fajnie nam tutaj i doświetla, i do, no, powiększa.
Rozumiem.
No trzeba precyzja, mieć dużą precyzję i w rękach, i w oczach, i cierpliwość.
Bardzo dużo cierpliwości.
Cierpliwość.
Ja po...
No i taką...
jestem pod wrażeniem.
I tutaj mamy jedwab, tak? To jest tkanina z...
Tak, to jest tkanina z salonu księżnej Daisy, kapa, oryginalna z jej czasów. Dlatego tak z pieczołowitością dbamy o to, żeby ona przetrwała, bo to już jest jednak, no, trochę czasu minęło i szkoda byłoby, żeby... A jedwab ma tendencję taką do rozlatywania się, więc gdybyśmy tego nie zdublażowały na tkaninę spodnią, to być może tutaj w którymś momencie pojawiłyby się dziury i już byłoby to.
Mm.
A można jeszcze trochę